Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew. Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. O obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew. Praca popłaca człowieka wzbogaca, gdy jest sobota się baw. Kto tańczy i śpiewa, ten później oblewa, ulaniemu trzeba wino lać. Gdy pozna przyczynę, dziewczyna pozna przyczynę, gdy jej tu należy się bać. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. Będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, je popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew, tej wolności zew.